Mam nadzieję, że, że nagrywamy i przy, y, próbujemy przejść najtrudniejszą grę na świecie. Ja jestem MaxStojano, a to jest Bob. Cześć.
To jest. Cześć wam.
Dobra, Bobek będzie przechodził nieparzyste, ja będę przechodził parzyste. Tak żeśmy się ustalili, tak od dupy.
Aha. A, strzałki, dobra.
Na strzałkach. Tak mi prawą trochę przeszkadza.
Kliknij mi na ekran.
No i zajebiście. Haha, Bobino, działasz, koksie. O kurwa, bardzo ładnie. Grę żeśmy raz przesz przeszli, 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 w chuj, przeszli, zajebiście, mówię.
No ale dawno, nie?
Haha. No w chuj dawno. Ale kto ostatnio przeszedł?
No to nie, nie?
Haha, no właśnie, bardzo ładnie, Bob. Dobra, ciśniesz, koksu, ciśniesz. Znaczy nie zrobimy tego na pół, bo do dwudziestej planszy tak jakoś w miarę jeszcze umiemy przejść.
No a potem tylko <laughs> Maksiu musi, bo ja wymiękam.
A właśnie, a później to już są... Później są problemy. Ja też tam nie ogarniam tam później tak... Znaczy troszkę lepiej tam przycisnę... Oh, fucking shit!
Uuu, shit. Źle wyczułem.
Kurde, mam nadzieję... Mam nadzieję, że to się nagrywa. Man.
<laughs>
Dobra, takie zielone punkciki, co my teraz widzimy, to są zapisy. Chyba że nie, nie mówię, to nie wiem. Chyba że ktoś nie grał. Jak może nie grać w najtrudniejszą grę, nie?
No. To jest klasyk.
A dwójka to jest trup przejebana część, ci powiem.
No i jeszcze trudniejsze.
No. A tam też są piątki, czwórki, coś tam, kurwa, słyszałem, ale to... Ja, ja znam tylko te dwie części. Tak jest, bardzo ładnie, Bob. Kurwa, tego nie lubię. Hop. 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 Hop, dobra, mamy zapis.
No ja to zawsze wchodzę, że do końca, a ty tak po jednym zbierasz, nie? No każdy ma swój sposób.
Tylko dzisiaj jestem jakiś, nie wiem. Kurwa mać, nerwowy w klawiszach, właśnie. Dobra, zrobimy to po twojemu. Melodyjka zawsze mnie wkurwiała, ale tak w późniejszych levelach.
No, bo dajesz tego słuchasz tam przez te parę minut i normalnie taki szlak trafia, nie?
No. Dup. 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 Jezu, już myślałem, że mnie tam kropnie, ale dobra. Dwa decy, jeden twój, jeden mój. Chociaż nie patrzę tutaj na decy. O, teraz mamy ten, myk. Aha, możecie tutaj widzieć takie coś jak hak.
No.
No co, nie mów, że ja ci przeszkodziłem tą myszką, kurwa. Hop, hop, hop.
Dobra.
Macie coś takiego jak hak. Nie gramy na hakach, żeby nie było, czy coś takiego na kodach. Bo widzicie, dedliśmy już trzy razy. Tylko to jest taka moja wersja sobie i można sobie przewijać te plansze, jak się tam, wiecie, komuś spodoba. Ale to sobie zrobimy kiedy indziej. Znaczy kiedy indziej. Jak będziemy nagrywać za drugim razem, bo, bo tak jak mówię, mówiłem to chyba, nie? Że podzielimy, podzielimy części na, znaczy tą grę na dwie części.
Nie, nie wiem.
Nie mówię, no to właśnie tak teraz mówię. Dobra, nadupcamy. Ósmy level już, tak? No tak do siedemnastego, piętnastego zobaczymy, jak to będzie. Znaczy no to chyba na mnie będziemy kończyć.
Hmm, o.
Trzy dedy, tak? Hop, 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 hop. O ty skur...
Za szybko, że jest trochę.
No dobra, pierdolenie. O kurwa. No i za bardzo gadałem i chuj. Chuj by cię szczelił, Bob.
O. Ja, masz teda więcej.
A tam pierdolenie. <laughs> Zobaczymy na dwudziestym później.
<laughs> Wiem, to ja mam po dwadzieścia.
Ale już prawie to przeszedłem, tylko kurde za... Hop, hop, no, za szybko, za gwałtownie.
No, źle wyczułeś. O, shit.
Mówiłem, że coś. Nie, za gwałtowny jestem dzisiaj. Znaczy gwałt... Nie, nie gwałcę nikogo, żeby nie było. Dobra, myślę. To masz łatwiejsze, kurwa. Dedłeś, nie? <laughs> Hahaha, dedłeś, Bobek, nie gadaj.
Coś mi źle.
W sumie te, ten pomysł na tą grę tak żeśmy od dupy sobie znaleźli.
No.
Ponieważ nagrywaliśmy Prince'a, tylko nie wiem czemu, ale coś się zaczęło pierdolić. Hop, hop. Za szybko, widzisz, jak ja to dzisiaj naciskam? Kurde, coś jest nie tak ze mną.
No.
jedenasty level. Nice, kurwa, nice. Hop. A, z przerwą musiałeś zrobić, co? Znowu, nie, Bobek to nie, standardowo.
No, na spokojnie, nie?
No to tak. Nie, żeby nie... Kurwa, ja mam tak głupie plansze, to jest kurwa niesprawiedliwe. Dobra, ja jestem dzisiaj za gwałtowny, to ja będę to może dziesięć razy robił.
<laughs> Nie no.
No nie no, zobaczysz, nienawidzę tej planszy. Taka z tych pierwszych oczywiście, bo ja mam podział do dwudziestu, jest jakoś w miarę, ale później jest chujowo. W sumie też nie wiadomo, czy tę serię skończymy, bo jak będziemy <laughs> nagrywać, będzie sześć milionów tysięcy, znaczy, to za dużo powiedziałem. Nie wiem, tak z trzy tysiące deadów, to jest stary, nie wiem, z, kurwa z godziny grania.
No, najlepsze jak my ten, jak my sobie tak gadamy do mikrofonu, nie? <laughs> I tyle, a to się nie nagrywa, nie?
Nie, tam pierdolenie. Wszystko się nagrywa.
<laughs>
Oj, kurde, czy, czyżbym to przeszedł za pierwszym razem? Coś myszka odpierdala, widzisz to?
Aha.
Nie, błagam! Jest! Jest, udało mi się to za pierwszym razem. Fucking spiel.
O, shit.
Idź se na prawo, tutaj do rogu sobie wejdź. I na, i na drugie piętro. No, i tutaj się zawalisz.
Aha.
No i teraz. Dobrze. Dobra, co ja mam? czternaste, aha, to jest w sumie łatwe, tylko...
O, to jest fajne.
O nie, nie teraz.
Trzeba wyczuć, nie?
A chyba za późno troszkę. Kurwa mać. Nie wiem, coś dzisiaj za gwałtowny jestem w chuj. Czemu mówię gwałtowny, Bob?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, teraz powinno mi się udać. Okej.
No, gitara.
Piętnasta, piętnastka twoja.
Nie wiem, co to jest. O Jezus. A, się zamyśliłem, sorry.
Hop, hop.
<laughs>
Nie lubię tej planszy, bo ja zawsze tutaj... Nie wiem, by... Kur...
Oj, Bob, coś więcej deadów. <laughs> Tak mi się wydaje.
<laughs>
Ty, ty to masz przejść, twoje są nieparzyste, są, moje są parzyste.
A, świetnie. A, się.
Nadupcać, nadupcać te klocki. Hop, hop. Podobno ty, że tą grę przechodzi coś tam dwa procent ludności gry, czy coś takiego, takie pierdolenie tam jest, nie?
Mm. No, że tę grę może przejść tylko jeden procent tam ludzkości, coś tam, coś tam.
Eee, to jest... No, to jest takie pierdolenie, więc... Chuj im w dupę. A chuj my za dziesięć lat przyjdzie. Nie, tak mówię serio, przeszliśmy tą grę już. No nadupcaj, bo stary piętnaście deadów. Najgorsza to jest faza tutaj. Pokażę wam myszką, tu. No, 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 dajesz koksie, dawaj.
Mm.
Ajajaj.
Czekaj.
Bob, Bob nieprzygotowany? Ja też tak umiem, kurwa, jeździć. Hop, hop, hop. Aj, Bob zginął, no bez ja.
O! O krateczkę za daleko, no shit. <laughs> Sorry, bo tak się śmieję, że nie trafiam w klawisze, no.
To ładnie przyćpany w chuj. Dobra. Bo na spokojnie, nie musisz się śpieszyć, mamy czas. Znaczy, bez skojarzeń.
O shit, co ja tu robię?
Nie wiem, grasz. No, no, no. Kurwa, Bob.
<laughs> Ty bądź cicho, bo mnie rozpraszasz. Oh shit. Coś tam wiksuje tę grę.
Fucking bitch. Ha! Twoje palce wiksują chyba. Albo twoje umiejętności. Nieważne.
Jakie umiejętności, jakie ich nie mam.
No Bob, no serio, no to jest przesada lekka taka. Mm, nice. Mogę spróbować raz?
Miałem za pierwszym razem przejdziesz, czekaj, dobra.
Nie, nie wiem, nie wiem czy za pierwszym razem, ale widzę, widzę, że ci to nie działa. Ale jak coś, to szesnastka jest moja. Idziemy parzyście, nie parzyście. Znaczy, tak jak żeśmy mówili na początku, albo ja mówiłem.
Uff.
Ładnie.
Dobra, spróbuj sobie.
Dobra, najpierw muszę zginąć parę razy.
A, w dziwnej pozycji. Ała, żebym sobie to usiadł. Ała, mój kręgosłup. Oczywiście tutaj jak widać to no bardziej obcykany.
Hop.
Zerwał nocy, nawalał <laughs> dwadzieścia cztery na H.
O ty skurwysynu. Dobra, jeszcze raz szybko. No taka cisza, kurwa, nie?
<laughs> No, nie wiem.
Tutaj zginąłem, nie?
No, no, no.
Dobra, tu mówiłem, to jest najtrudniejszy moment jak dla mnie. No.
No, ja żem pojechał krateczkę za daleko i żeśmy to przeszli.
Dobra, to jest moja plansza.
Się.
Nie patrz, jak ja dzisiaj gwałtowny mam palce. Dobra, coś za dużo z tym gwałceniem. Hop, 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 hop. Dryn, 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 dyn, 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 dyn.
Ja pierdolę sztajn. Co to jest porąbana ta plansza.
A tam pierdolenie. <clears throat> Hop, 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 hop.
Ja, ja to już... <laughs>
Tak jest, kurwen. Dobra. Dawaj, siedemnastka twoja.
Jak...
Ja tą, ja tą sobie planszę umiem przejść zaraz, czyli teraz jakbyś cisnął. Ciśniesz cały czas, bo inaczej nie przejdziemy jej. Ni chuj.
No ale co miałem zrobić?
No to mówię, że za pierwszym razem tak wcześniej, w chuj.
Oh shit. A! Teraz był moment.
No...
Teraz muszę jeszcze odczekać.
trzydzieści dwa D Z tego ile będzie moich? Z piętnaście.
No. What the fuck?
No, <laughs> jak się na kulki wjeżdża, stary. Ale tego, tego co właśnie wpadłeś na to, nie? To tego nie musimy zbierać. Tych, tych takich niebieskich kulek, ja ci powiem.
Aha.
No, więc...
A, ja myślę, że to zbieramy.
Nie musisz na to wpadać, no.
O, coś mi zmisowało, sorry.
O, dawaj, dawaj, no kurwa, tutaj, stary, tu patrz. O, kurwa. Pierdolenie.
O, shit.
Teraz miałeś okazję, czemu żeś nie jechał? Ale nie, znaczy nie teraz, wcześniej, on się miał ten kawałek tutaj.
Ej, bo mi się coś zwiesiły szczoki.
Palce sobie umyj, kurwa, nie.
No, przykleiły mi się szczoki do palca, nie?
Jak mogło ci się...
Gra płynnie działa, co ty chcesz? Fakt, trzeba mieć trzy giga ramu, żeby gra działała, ale ten...
A, pierdolenie.
To jest mój tekst, kurwa. No, ci- o nie, to jest to kurwa, ja tego nienawidzę.
To jest zawsze najchujsze.
Ale pa, ten... Yy, zbieracie coś, znaczy zbieracie, widziałem, że na tym, na y, ty? Tak zbieracie, to ja wam pokażę, jak ja zbieram. Tylko oczywiście mi to teraz nie wyjdzie. Hopcia, tak zbieram. Jak zginę, to się zdenerwuję. Dobra, cofamy się. A! A tą, tą stroną nie umiem, bo ja bym tak jebał z góry też. A to mi kompletnie nie wychodzi. A! No i proszę, twoja jest dziewiętnasta.
No nie, czemu ja mam zawsze to takie latające jakieś. Gówno. Pamiętasz, jak raz przeszedłeś przez środek?
Pamiętam przez środek, no. To było kurwa hardcore. Ale to nie wiesz, jak to musisz. Albo dobra, to, to jest twoja plansza, nie, nie ruszam ci tego.
Dobra, czekaj, czekaj. A, zły moment.
Aj, aj,
Kurde, coś źle to wyliczam.
Przecież tu kurwa liczysz gościu, wszędzie matematyka u ciebie musi być fucking śpiert.
A, coś jest <laughs> zamiast...
Czy się cofnąć? Mm, mówię, a mówiłem, mówiłem cię kurwa przed tym, żebyś się cofnął. Tylko pewnie nie zrozumiecie, o co, o co mi chodzi, nie? O! Aj, nice, nice, skok się.
Jestem, wow.
Nie! A nie, dobrze, co ja pierdolę.
A, a teraz miałeś.
Dobrze, spokojnie. Ding, ding, bang. Kurwa mać, kurwa mać, kurwa mać.
Ups. Upsik.
Zaciął mi się chuj. Znaczy, nie ten chuj. Czekaj, to trzeba... Nie, dobrze, to ja zjebałem wtedy tam. I tak i tak bym zjebał. A i znowu chciałem pójść. W tango. Dobrze.
Lubię słuchać, jak ty gadasz.
Co?
Nic co.
Kurde, nie, stary, nie umiem grać teraz, to nie wiem dlaczego.
Teraz.
To był hardcore, man. Dobra, ogarnę, ogarnę. No nie, no kurwa mać, to jest dramat. Fucking śpielt. Kurwa. Co za nieogar, już byłem kurwa przy finale.
No to to jest ostatnia kulka i, i siup.
Ja już zebrałem tą kulkę.
Już ostatnia przeciwnik, nie? Ta fioletowa.
Dobra.
I you dead.
A miałem jechać tym fucking.
No coś się przecina ewentualnie, tam widać konkretnie, nie?
No. Dobra, ogarnąłem, ale zlamiłem tutaj. Dobra, dwudziesty... Nie, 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 już nie, nie, nie. To jest na następny drugi odcinek, <laughs> więc mam nadzieję, że taka dziwna seria wam się podoba.
No.
Nie wiem, czy to serią nazwa.
Zobaczymy. No, taka gierka, nie? Na zabicie czasu, no.
Mam nadzieję, że to się... Ale mam w ogóle nadzieję, że to się zapisało, kurwen.
No, dawaj.
Dobra, pięćdziesiąt... Nie, to już na, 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 na następny odcinek.
Tak?
No, trzymajcie się.
Yo.